W niedzielę przez Nową Jastrząbkę przemaszerował pochód Trzech Króli. Było to uliczne przedstawienie z udziałem mieszkańców i lokalnej społeczności. Orszak wiernie odtworzył to, co wydarzyło się 2000 lat temu, kiedy to mędrcy ze wschodu przybyli, aby oddać pokłon narodzonemu Jezusowi.
Pochód Trzech Króli, no to przypomina nam właśnie to wydarzenie, kiedy to mędrcy ze wschodu przybyli do Pana Jezusa, by mu się pokłonić. Wtedy On objawił się światu. Ci mędrcy są właśnie znakiem tego świata ówczesnego. A my chcemy właśnie wspominać ten dzień, tę chwilę, kiedy oni odwiedzili i na tę pamiątkę także chcemy w tym pochodzie iść za mędrcami, aby pokłonić się Chrystusowi dzisiaj w szopce, a już nie tak, jak to było wtedy, kiedy Pan Jezus się narodził.
W Nowej Jastrząbce pochód odbył się po raz pierwszy. Został zorganizowany z inicjatywy lokalnej społeczności.
Ten pochód jest zorganizowany jako Orszak Królewski. Po prostu widziałam to w Warszawie, bardzo mi się to spodobało, takie coś, i chciałam tak ludzi zmobilizować do tego, żebyśmy wszyscy razem poszli, zaśpiewali kolędy i podziękowali Bogu.
Pochód wyruszył spod kościoła. Towarzyszyły mu barwne orszaki władców, aniołów oraz dużo śpiewu.
Będziemy szli tam wokoło drogą taką procesyjną z tym pochodem. Będą trzej królowie na koniach, dzieci będą jechały na kucykach, na wozie. No i ludzie tu niektórzy się poprzebierali, także będziemy szli, będziemy śpiewać kolędy.
No, w dzisiejszym pochodzie będziemy odgrywać rolę Trzech Króli. Dzięki na mojej księdza właśnie postanowiliśmy wziąć udział w tym pochodzie jako Trzej Królowie.
Uroczystość Trzech Króli wiąże się również z pewnymi tradycjami i zwyczajami, które towarzyszą temu świętu.
No to przede wszystkim jest poświęcenie w czasie mszy świętej kredy, złota, kadzidła, mirry. One symbolizują Chrystusa właściwie, a oprócz tego wiadomo, zwyczaj poświęcenia kredy związany jest także z wypisywaniem później imion mędrców ze wschodu na drzwiach naszych domów.
Wielobarwne pochody na czele z Trzema Królami stały się już tradycją w wielu miejscach. To nawiązanie do polskich ulicznych jasełek i wspólnego kolędowania. Paulina Marcinek, Tarnowska TV.